trzynastego maja najstarsze oddziały dzieci z przedszkola miejskiego w Karlinie gościły pracowników Zakładu Linii Kolejowych ze Szczecina oraz strażników ochrony kolei. Tematem prelekcji było bezpieczeństwo na torowiskach oraz zagrożenia wynikające z zabaw w ich pobliżu. Zaproszeni goście wyjaśnili dzieciom, na czym polega ich praca oraz zapoznali je z zawodem strażnika ochrony kolei. Znakomitym wstępem do prelekcji była animacja przedstawiająca zasady zachowania się podczas przechodzenia przez torowiska. Po obejrzeniu filmu dzieci aktywnie uczestniczyły w zajęciach i chętnie odpowiadały na zadawane pytania. Duże zainteresowanie wśród przedszkolaków wywołał towarzyszący strażnikowi ochrony kolei pies służbowy. Celem prelekcji było zwrócenie uwagi dzieci na rolę bezpieczeństwa podczas przechodzenia przez torowisko, a także zapoznanie starszaków z ogólnymi zasadami zachowania się na drogach.
Była to impreza w, w ramach kampanii Bezpieczny przejazd, Zatrzymaj się i żyj, której głównym celem jest poprawa bezpieczeństwa na przejazdach kolejowo-drogowych. Prowadzimy różne działania, między innymi takie prelekcje. W myśl zasady, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Myślę, że na efekty przyjdzie nam poczekać kilka lat, ale na pewno będą.
Na zakończenie każdy z uczestników prelekcji otrzymał upominek, zaś przedszkolaki w podziękowaniu za spotkanie i wspólną zabawę wręczyły gościom laurki oraz kwiaty.